Manifestacji?
Wymordowali na 2 tygodnie przed zakończeniem wojny 80 obywateli polskich narodowości żydowskiej.
No, prawda historyczna i walka o to, żeby nas nie wykorzystywali pod pretekstem kłamstw, które są Polsce przypisywane, które w celu wyciągnięcia kasy albo osłabienia naszej pozycji międzynarodowej są powielane przy bierności polskiego rządu i polskich instytucji.
To było kłamstwo. To było coś, co nam chciano w książce ogłosić jako coś, co się naprawdę wydarzyło. Poszliśmy do sądu, udało się to jedno kłamstwo obronić. Natomiast myślę, że Polacy zjednoczą się w współczesnym czasie w obliczu właśnie tej troski o
Właśnie, jak jesteśmy w temacie polskiego rządu, bo dzisiaj właśnie wydarzyła się rekonstrukcja, została ogłoszona nowa Rada Ministrów i czy... Jaki jest twój komentarz do tego?
Pudrowanie trupa.
Rzeczypospolitą, o naszą suwerenność państwową
Pudrowanie?
I to słabej jakości pudrem.
tak bardzo mocno zagrożoną, o nasz byt narodowy, o przyszłość naszych dzieci i wnuków.
Bo wiele się mówiło o nowej nominacji na Ministerstwo Sprawiedliwości.
I zdamy ten egzamin służby dla Rzeczpospolitej, jak taki egzamin zdali nasi przodkowie.
Wielu polityków KO, których pytaliśmy, mówiło, że to on ma zapewnić teraz przyspieszenie procesu rozliczeń. Z kolei politycy opozycji mówili, że raczej jest to po prostu granie na polaryzację dalszą społeczeństwa.
Dziękuję Państwu za wsparcie naszej działalności i Polskę Wdzięczność.
Co ty o tym uważasz?
Dziękuję bardzo.
No oczywiście, że ta zmiana, oczywiście dobrze, że Bodnar wyleciał z rządu, bo to była katorga dla polskiego narodu, a zbawienie dla ukraińskiego.
Drodzy Państwo, ostatnim mówcą podczas konferencji prasowej, ale nie ostatnim dziś, jest poseł Włodzimierz Skalik.
I to tej części najgorszej dla nich. <laughs> Wiemy, że to raczej korzystali przestępcy narodowości ukraińskiej i w ogóle obcokrajowcy, a Polacy, no daleko nie szukać, tacy jak ja, represjonowani za słowa, za drobne wykroczenia w stanie wyższej konieczności.
Żeby nie było tak, że ukrywam się przed Państwem. O, właśnie, bardzo dziękuję. Dzień dobry i szczęść Boże. Moi drodzy, tak, nadchodzi czas próby.
Tymczasem zagrożenie dla zdrowia życia Polaków uchodziło płazem i uchodzi nadal, tak jak w Kępnie teraz.
Nadchodzi czas próby dla nas, posłów Konfederacji Korony Polskiej, ale również dla nas wszystkich przychodzi czas próby.
Więc zobaczymy, jak to się obkręci, czy ten nowy minister, no, nie spodziewałbym się po nim jakichś wielkich fajerwerków, ale czy ten nowy minister będzie lepszy czy gorszy?
Nie ma żartów. To naprawdę toczy się walka o Polskę.
Ja się obawiam, że może być jeszcze gorszy.
Ona głównie rozstrzygnie się w naszych sercach i w naszych umysłach.
No ale zobaczymy. Otuchy mi dodaje to, że rekonstrukcja, sam fakt rekonstrukcji zarządu sprawia, że jest on coraz bardziej taki wątły, mniej umocowany, ma mniejszą legitymację i coraz bliżej do jego upadku.
To wyjątkowo znamienne, że oto polscy patrioci, jak pięknie